Hejka, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i bardzo się cieszę, ponieważ tyle czekałam, żeby nagrać ten filmik. To będzie filmik, jak robię z Anią, z którą zaraz się spotkam. Kalendarze adwentowe będziemy sobie robić, będziemy chodzić po sklepach, ona będzie nagrywać, ja będę nagrywać, a potem coś sobie otworzymy. Będziemy otwierać, będę to otwierać na Vlogmasach, ten kalendarz adwentowy od niej. No to zaczynamy.
Okej, jestem w sklepie i ja dla Dominiki znalazłam taką ramkę. I to na razie tyle. Ja się trochę boję nagrywać, bo ludzie się na mnie dziwnie patrzą.
Hejka, ja już jestem i teraz będę coś wybierać. <laughs> To nie jest. Jaka kurtka, widzicie to? I ona kosztuje 30 zł. Ja to muszę kiedyś kupić normalnie, ale dwie zostały.
Nie wiem, czy mnie słychać, jak tak, to super. Właśnie tak, jestem w sklepie i kupiłam Dominice takie coś. Nie wiem, jak to mam pokazywać, nie umiem youtuberować.
Zastanawiam się, czy nie wziąć takiego jej slime'a. Ale nie wiem nawet, ile on kosztuje, więc <laughs> biorę dla siebie takie coś do pokoju. Wzięłam też dla niej taką ramkę zieloną, taką jakby miętową, tylko że jej będzie coś do pokoju, bo ona ma miętowy pokój, więc biorę.
I ciągle ludzie łażą, po prostu się na mnie patrzą. I sobie kupuję sztuczne rzęsy, takie lepkie, nie? Tak żeby, no mieć po prostu. I w sumie to na tyle. Nie wiem, co jeszcze jej kupić, ale coś jej kupię, na pewno.
Myślę sobie, o Jezu, czy nie wziąć jakiegoś takiego kocyka dla mojego pieska, bo on bardzo lubi kocyki.
Widzę ją, jakby ja ją po prostu widzę, nie? Ona tam sobie stoi zadowolona. Płaci.
Hejka, my już jesteśmy.
Siema ziomki, jak tam ziomki, jak tam zbieranie klonów? O, moja mama. A, no kurde, a nie zmieści mi się, nie?
Siemaneczko. Potem wam pokażemy. Potem wam pokażemy, co kupiłyśmy.
A to nie, bo to jest taki myślałam, że to taki top. Ja bardziej szukam jakichś topów, bo ja nie noszę.
Zdjęłaś maseczkę! Czekaj.
Jakby nie widać mnie,
Jakby my jesteśmy teraz razem, bo i my już kupiłyśmy wszystko. Hej, my już właśnie wróciłyśmy i teraz będziemy wam... Okej, następna rzecz to jest... O Jezu. To kupiłam dla siebie, takie do pokoju. <laughs> To Ance kupiłam taką ramkę na zdjęcie miętową, ponieważ jej tu pasuje. O, takie okularki jej kupiłam. Przepraszam, że tak mało nagrywałam, jakby zapomniałam trochę. <laughs> Ja zawsze zapominam. Okularki takie.
A to dla mojego pieska kupiłam mu zabawkę. I o! To jest sztos, to jest slime do kąpieli, to jest mega. I taki jej błyszczyk kupiłam, znaczy pomadkę taką. I jeszcze taką mgiełkę do ciała brokatową. I to wszystko. Nie kupiłam tak bardzo, znaczy, no nie kupiłam wszystkiego, nie zdążyłam jakoś, będę musiała dokupować. Wszystko teraz zobaczycie, co Anka dla mnie.
Ja, Ania, pokażę Wam dzisiaj, co kupiłam Dominice. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać i pokażę Wam, co kupiłam Dominice. Więc kupiłam jej takie lampeczki LEDowe, naszyjnik, ramkę na zdjęcia, nasze zdjęcia wydrukowałam, taką Galaxy maseczkę i taki błyszczyk. Chcę też podkreślić, że to nie są wszystkie rzeczy, że jeszcze mam dwie w pokoju i ogólnie jeszcze będę dokupywała w Tedim i jutro, a na razie Wam pokazuję te.
<laughs> Nie urwę.
Żeby to się... No więc zaraz się...
Ogólnie to my się teraz wymieniamy, zrobiliśmy pierwsze okienko. Proszę.
<laughs> Masz! Moje takie małe!
No. <laughs> Bój się, bój.
Jezu, dziękuję! To jest...
Patrz, mamy słodycze w końcu.
O Jezu! I to jeszcze jest czekoladowe. Nie, to profesora. Jezu, to jest najlepsze, co dostałam w życiu i lepszego prezentu nie dostałam. No kurwa, z Świnką Peppą! Coś jeszcze tam jest, czy tylko to?
Tylko to.
I tak się bardzo jestem szczęśliwa.
Dobra, to czekaj. Ja muszę to otworzyć.
Może tak to zrób. Ej, może tak. Daj mi to! Że ty to opakowujesz. No jeszcze coś tam jest.
O, co to jest? To jest
To jest takie, tak mega ładnie to robi.
Patrzcie, dostałam olejek do ust i jeszcze nasze zdjęcie, które zrobiliśmy o 3:50.
Taki olejek do ust.
Na pewno to każdy ich interesuje, nie? Ale weź zobacz coś na ustach, bo ja w sumie go testowałam, bo tam były testery i właśnie patrzyłam i tak mega ładnie działa.
No, ale... Ile on kosztuje?
5 zł. <laughs> No?
Tak? W Dildzie?
No?
Ja ci kupiłam też coś w Dildzie z kosmetyków za 5 zł.
<laughs> To takie piękne.
O Boże święty! Ty masz jakby takiego batonika, to jest taka jakby mleczna.
<laughs>
Lizak, to jest lizak czekoladowy.
To ty możesz sobie wziąć lizaka, masz? I który chcesz? Pepe? Nie, ty dostajesz tego. Patrzcie, co ja mam, lamusy.
Hejka, już otwieramy drugie okienko. Dzisiaj otworzymy 4, bo tego nie mogliśmy się doczekać. Proszę.
Co to za upośledzone coś?
<laughs> A to co to jest?
<laughs> Cicho.
Ja to otwieram kulturalnie.
Ej, to może być coś do... No. O Jezu!
To jest slime do kąpieli, tym się możesz myć. Dlatego mówiłam, że to dzisiaj już użyjemy. Ale fajne lampeczki.
O.
Dostałam takie zdjęcie i lampki.
Dlaczego do mycia? On miał być taki slime'em do...
Ej, o jaki on jest? On jest jakiś popsuty?
Ale znaczy tak pachnie taką gumą balonową trochę.
No bo to jest guma balonowa.
A teraz to ręce.
Ej, ja myślałam, że to będzie taki jak prawdziwy slime, no nie?
Może to w wodzie jest takim slime'em, nie?
Może. To mam lampeczki.
Mogłaś mi w domu.
Lampeczki. One świecą na kolorowo?
Tak, one świecą tak. Takie ledy jakby. Bo chciałam ci kupić ledy i tam były ledy, ale to nie były kolorowe.
Smutne.
A chciałabyś takie ledy niekolorowe?
Nie, nie, wolę kolorowe.
No.
Teraz zrobimy trzecie okienko. I potem czwarte. My już się wymieniłyśmy. To jest dla Ani, to jest moje. Ja to otwieram kulturalnie o nożyczkami.
Walić kulturę.
<laughs>
Uuu, to jest zarąbiste, kobieto.
Pokaż, ale fajne. Zdjęcie, ty mi do każdego dodajesz zdjęcie.
Tak.
I taki naszyjnik. A ty pokaż swoje.
Ja chyba, ja nie patrz, ja się cieszę slajma. Tylko jakoś go zaraz spróbujemy naprawić. Zobaczymy, dodam trochę do niego do wody.
<laughs> Dodamy boraks.
<laughs> Albo jak te Fedorek zadziałalił.
Albo dodamy do tego klej boraks i się zrobi slime.
No on pachnie trochę arbuzem.
No.
Zaraz to weźmiemy jakąś miseczkę. Mam, dobra. Więc przechodzimy do czwórki i przyjdziemy do ciebie.
I to już będzie ostatnie.
No, dobra.
Niestety.
Więc... <laughs> Dobra.
A nie jest gruba. Dobra.
Nora. Dobra, więc teraz kolejna, to już ostatnia, czyli czwóreczka. Proszę.
Proszę.
Tu nie ma numerku.
Oj, no bo to podwójnie chciało mi się robić.
Ramkę dostałam ze zdjęciem, ale jakby to jest, mam dwa te same zdjęcia.
Co się dwa razy wydrukowało? No to ja wiem, dlaczego ja tyle zapłaciłam.
Dobra.
A to do czego jest?
To jest do ciała. Taka mgiełka. Z brokatem. Waniliowa. Ładnie.
Weźmiemy ją sobie. <laughs>
No, patrzcie, pokaż to.
Czekajcie, bo jakość!
Glitter. Jeszcze coś dało.
Dobra, to ostatnie.
<laughs> Pięknie zapakowanie.
Dobra, dopiero... Serio minęło jakieś 2 minuty.
Dobra.
Proszę.
Proszę.
Ała.
No to wypadło, co tam było.
O nie, to jest ten kolor, który ja testowałam i mi się nie podobał. <laughs> No coś tam jeszcze jest.
Takie zdjęcie. No wiem.
To jest to samo.
I taki...
Tylko, no to weź, to jest jakby zielona, a to robi się taki fajny odcień.
I do ust.
Ja to ci kupiłam, bo było na promocji.
Jakby to mam tutaj takie coś czerwonego i to trochę barwi usta.
Właśnie Barbie, o to chodzi. Ale ładnie. No patrz. Ładnie.
Fajnie, co? I'm a savage.
Classy, bougie, ratchet.
Classy, bougie, ratchet. A.
Sassy.
Przepraszam, idź sobie.
Booty. Nasty! Napisikałam sobie też swoje. Przetestuję w kamerze.
Ja też.
To jest mato?
Ja mam takie dwa.
To jest matowa! Ej, uwielbiam cię.
No.
Bo jakby właśnie ja potrzebuję matowych. Nie ma żadnych matowych.
Patrz, ja mam taką. Ona tak ma tutaj coś czerwonego i to...
Nie, to nie jest ten kolor. A nie, to nie jest mój kolor, bo to jest taki Barbie, nie. Musisz mi... Jak będziemy jutro w tym, to kup mi inny. No serio, kup mi ten taki trochę bardziej ten, bo ja chciałam sobie kupić taki tylko bardziej ten. Właśnie to jest ten, który mi się nie podobał.
A moje tak wyglądają. <clears throat>
Bo ja byłam w tym sklepie, co ona kupywała. Byłam chyba przed nią. I tak patrzę i tak, o kurde, fajna cena. I tak patrzę na kolor i to taka zawalona.
Ale to chodź tu, bo tu mam tylko tak...
A masz jakieś słodycze? Kupiłaś mi jeszcze?
A moja mama nam przyniosła czekoladę. Co? Co? Co tam czujesz mojego pieska? Tak?
Ty jesteś sam.
Gulkę czujesz. Dobra.
Jeszcze ja muszę jutro dokupić rzeczy. <laughs> Co ty zrobiłaś?
No bo tam widziałam takie laski, które sobie tak podłużają usta.
Chyba siostry Godlewskie. No, Jezu, jak pięknie.
Ej. Jeszcze jedno?
Nie.
<laughs> Chuj.
Dla mnie została jedna rzecz.
A no w sumie co dokupimy?
Jutro, ja muszę jutro dokupić, bo ja kupiłam tylko 7 rzeczy, a powinnam 12, bo nie zdążyłam.
W ogóle jedną rzecz tu schowałam. To ci kupiłam. Ale ja ci ją kupiłam jeszcze wcześniej. By metki nie odrywałam, bo chciałam, żebyś ten. Bo jak dałeś mi ten pomysł, to ja ci kupiłam, jak byłam w Warszawie.
To nie jest do twarzy. To jest do ciała. To jest do